Podstawa to, żeby się podobał sobie.
O! Halo!
Hej!
Halo!
Halo!
Siema, siema.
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 Konduktor, cześć.
Słuchajcie, dobrze mnie słychać?
Super.
Wspaniale!
Radiowa.
Bo ja jestem na laptopie i ja mam generalnie mało czasu, ale wbiłem.
Dzień dobry.
Hej.
Hej.
Generalnie tak, sytuacja wygląda tak, że za chwilę będzie mały restarcik na serwerze, bo musimy coś grać, bo nie zostało to jeszcze wgrane. To jest jedna kwestia. Druga kwestia, to nie będzie event na zasadzie, gdzie on będzie trwał godzinę i wy tam będziecie musieli wykonać określone zadania, tylko to będzie, otrzymacie dostęp do twierdzy, powiedzmy, i generalnie zabawy, żeby przejść tą twierdzę, macie na około takich typowo minecraftowych godzin, no to pewnie z sześć siedem godzin.
Co? Ile?
Co?
No minecraftowych godzin, no to jakieś dwadzieścia minut ci to zajmie.
A.
Nie, no raczej realnych godzin, no ale po prostu typowo grając i przechodząc.
Co to jest realne?
Ojej.
Czym jest realna godzina?
Co to?
Powiedz nam to cykl dób w Minecrafcie, ile to zajmie.
Generalnie jest... Yy, yy, to twierdza jest bardzo ciężko skonstruowana, są ciężkie zagadki. Yy, będziecie mieli możliwość zakupu zagadek, yy, podpowiedzi. Zależnie od ceny, jaką tam yy, podpowiedź będzie miała, będzie ona cięższa i lżejsza, ta podpowiedź. No i co?
Powiedz, czy dużo P V P będzie, bo nie wiem, czy brać nową tarczę.
Yy, uzbrojcie się dość mocno.
Dobra, gotowy.
Gotowy też.
E, tak, i jest jeszcze kwestia taka, że raczej mniej niż cztery osoby nie ma sensu tam iść, bo zaraz się wysypiecie, nie?
Okej.
Dobra.
No i co, no w zasadzie to wszystko. E, konduktor partii zakończył rozmowę.
A zrób takie ciuciu. O, no i kozak.
No, kozak, kozak. Dobra.
Konduktor
To wtedy narka, narka.
Na razie, trzymaj się.
Hej,
Na razie!
Sedi,
Ale super echo.
I po evencie.
No.
I po evencie.
Masz jabłuszka?
Pokczam.
Co?
Trzeba zrobić te jabłka jeszcze.
No mam jabłuszka.
Your Garden, dzięki za sto bitsów. Nie no, czadno. Nie będzie sześciu godzin live'a, no co wy.
Dobra, jesteśmy gotowi? Idziemy?
Jasne.
Tak, jesteśmy.
Ja, ready, ready. To gdzie idziemy?
Tak, lecimy.
Które miejsce dokładniej?
No nie wiem, gdzie, gdzie wy chłopaki jesteście?
No na spawnie.
Okay.
Ja na spawnie też czekam.
Dobra, let's go.
Nie wiem, czat. <laughs> Żarcia więcej weź. Ale to by trzeba się wracać jeszcze.
Tam są łódki tutaj.
Jeszcze, a czekaj, może oni sprzedają żarcie, może ktoś u nich sprzedaje żarcie. Hmm. Sprzedaje ktoś u nich żarcie? Nie, tu wełnę tylko. Yy, nie.
Dobra.
Dobrze.
Cedi, płyniesz za nami?
Pięknie.
Jeden blok żelaza, jeden slime, jeden elektryczny, jeden blok złota.
Płynę, płynę. No widzę, że nie spodobała się moja taksówka.
A, nie ma.
Oj, nie.
Smutno.
Mam tutaj szybką drewnianą, która
Nie ma, nie ma nic. Dobra, wystarczy, najwyżej, no tam.
Czy chłopaki już ruszyli, czy
<laughs> Tak. Nie, ja jeszcze się po żarcie cofam, wiesz?
No ja też po żarcie.
A jest ten P Z już? Gdzie jest ten P Z?
Nie wiadomo, nie, wiadomo.
Nie wiem, stoimy przy tym-
Jeszcze nie wystartowało chyba.
Okej, okej, a,
Przy tym, tym na spawnie, co jest napisane event, nie? I oto
Makin?
O.
Wszyscy wchodzą.
Będą nas atakować pewnie. Łapują
Ej, Torek? A jak to są te kordy?
No, no, no. No to są te kordy, one są związane z tymi kordami. Tylko no tam masz dwa kordy, dwie kordy, nie?
To podpłyniemy?
Teraz już? Nie no, bo napiszą, że event wystartował chyba, nie?
Jakie kordy znowu?
Wiesz więcej jabłek? Nie mamy tego, nie mamy...
Tajemnice.
Coś się świeci.
Nie wiem, nie wiem.
Już wiedzą.
Nie mamy więcej jabłek, nie mamy skąd wziąć jabłka. Oho, oho. Tak jest, jak jest.
Kwadratowa T V. Sprawdzić mapkę, czy gdzieś coś się pojawiło.
Ty wiesz co? Ja chyba bym sobie życie kupił.
Są życia do kupienia?
Są.
Tak.
dwieście pięćdziesiąt.
Ja se walnę jedno.
A, ja też sobie chyba
Przecież na poprzedniej było życie.
Ta, na wszelki wypadek, żeby bana nie było.
No.
Życie było za trzydzieści pięć, a tu dają ile?
Tak
Drogo.
Ja.
Dobra, słuchajcie, chyba czytajcie.
A ta wódka, co obok ciebie stoi, to też picie?
O.
Jaka wódka?
Pigliny.
To jest woda zwykła.
Ale pigliny czy
Hej.
Hej.
Bo to jednak
Bardzo się spóźniłem.
Tak.
Właśnie nie, na styk, na styk.
Dopiero zaczynamy.
Właśnie.
O.
Teraz na mapie zaczynają się pojawiać pingliny, których dropi jakiś fajny itemek.
O, fajny
O.
O, to złoto trzeba wziąć! U N P C, które stoi pod twierdzą.
Okej.
Dobra.
Będziecie mogli wymienić się na płyny Lugola.
A,
Czyli trzeba polować na, pingli, na pigliny, czy tam pigmeny, a ja przynajmniej jednego mam u siebie w zagrodzie, także po...
Tak.
Admin, mogę T P?
Ale to nie jest typowy event.
Znaczy, wiesz co, to na całej mapie jest.
A, okej, okej.
No, no to nie jest, to jest po prostu na mapie jest.
To jest, no, na mapie trzeba szukać.
Dobra, to trzeba złoto.
No.
Czego szukamy?
To teraz pytanie, czy chodzi o pigmeny, czy o pigliny, bo ja nie wiem, czy oni zdają sobie sprawę, że to jest co innego.
A, za Pigliny. Dodam tylko, że ten itemek rzadko wypada, więc będzie trochę grindowania.
No to trzeba wziąć looting.
Aha. Ale to nie chodzi o tego grind, to ma... oni dają ci, czyli musisz z nimi wymieniać się za złoto.
No, no, no.
No.
Tak jak z piglinami.
Zabijać?
Ach,
Nie, nie, nie zabijać, nie, musisz złoto wymieniać u nich. Czyli musisz strasznie dużo złota.
Gdzie są magazyny Paczola?
To dobrze, że mam sporo złota.
No właśnie,
właśnie.
Dzień dobry.
też, też się zastanawiam nad tym.
Dzień dobry.
Hej.
Hello.
Hej.
Hej.
Miki, gdzie jest magazyn Baszola?
Yy, <laughs> a co?
No bo złoto
Złota potrzebujemy.
No właśnie jest przypał. Bo on użył, bo użył już chyba na czterdzieści jabłek złotych i teraz nie mamy złota.
Czemu jest przypał?
Eee. O, ja mam pomysł!
No.
A dobra, nieważne, nieważne.
Ale mamy chyba dwa, dwa staki, dwa staki
Nieważne.
No powiedz.
złota mamy przynajmniej.
Jak już zacząłeś, to dokończ.
Czad, jest jedna os... Yy, pomysł jest taki, żeby jak najwięcej złota wykopać.
Aha.
O.
Czyli trzeba zejść do kopalni.
Szprytne.
Dobra, czad, mam dwieście ten. Uwaga, wiecie, czad.
Dobra, ja
A nie, bo oni mają live'y, to oni będą wiedzieć. Czad!
Dwa staki tylko.
Wiecie, kto już nie gra na kwadratowej masakrze? Kto powiedział, że nigdy więcej już nie wchodzi teraz?
Was znajdzie, dajcie od razu znać, czy już widzicie go.
I że robi sobie przerwę? Nie mówię, nie mówię, ale idę tam.
Trochę złota pożyczyć jak coś, bo nie wiem, czy mam.
Tak, tak, na spokojnie, na spokojnie.
Na te jabłka.
A, i ten
Jak zabijemy.
A, jak zabijemy!
A!
A,
Nie, to potrzebujemy złota.
A, to nie potrzebujemy złota.
A, to
A.
A, to jest, po prostu wybiegamy po mapie. Yy, chodziło o Nitashiego, tak, o Nitasiego.
Szukamy
Nitashi powiedział, że nie gra już na kwadratowej.
Informowanie, no.
Także... Pigliny, czyli złote.
Okej.
Czyli musimy sz- szukać piglinów, tak?
Piglinów, tak.
Ale one już są, już,
I randomowo się już, już na mapie respią.
Okej,
Serio? Serio, serio, no.
Gdzieś przy tej fortecy ogromnej.
A czemu? Y... Nie wiem w sumie.
Koniecznie, mogą się chyba wcześniej
O, już coś pan znalazł, panie Torciku? Czy tak tak szuka tu pod wodą?
Eee. Yy, wi- może mam.
<laughs> Dobrze, ja też.
Tam będą czekali N P C ze wskazówkami. Kurde, całe jakieś R P G się robi.
O kurde.
O.
M M O normalnie.
Dobra, gdzie są pigliny?
Miki, masz złoto?
Mam, ale niepotrzebne już jest.
Ale Nexe, ty jesteś...
Niepotrzebne, niepotrzebne.
O,
No nie,
<laughs>
Nie, Nexe, nie przejmuj się, super jesteś.
zmutowałem się, gadałem sam do siebie, no.
Nie potrzeba złota.
Dzięki, Torek.
Znaczy potrzeba właśnie, musisz kopać, wiesz?
A co potrzeba?
Nie, miecz, miecz weź.
<laughs>
Musisz zabić.
Twojej, twojej obecności, Nexe, nam brakuje.
Tak.
Oj.
Dobrze się zapowiada? No, zapowiada się bieganie po mapie i szukanie piglinów, to...
To słodkie, dziękuję.
I teraz pytanie, czy nieaktywny Łeza nie wziął ze sobą miecza, miecza temu, a musieli przypisać jakiś procent szansy.
spoko.
Zabrał. Okej.
O, Gurgi.
Joink?
Gurgi pomaga.
Ym... Tak.
Joink?
Znalazłem coś, ale...
Miki...
O! Bazalt! O mój Boże!
Yy, Dorcik właśnie
S?
O.
hejka, bo patrz co coś tutaj mam.
Tu się coś stało.
No popatrz tu.
O mój Boże. Król piglinów.
dobry. <laughs>
Wy jesteście potwierdzeni.
Stary pijany.
Ej, mamy jakich zabić? Tak średnio.
Patrz, a stary, A widzisz to na górze, stary?
Ej, ale, ale w ogóle skiny.
Ej, dajcie, że... Miki, daj żarcie.
Tam jest na elektro ten, tam jest na, naładowany creeper w ogóle. Na górze.
Chcesz żarcie? Proszę, Nexe.
Żarcie.
To jest przy twierdzy?
Dziękuję bardzo.
Tak, tak, tak.
Junior, Wbijaj.
Dziękuję.
O mój Boże, stary ze starymi.
Ja.
Da się tu wejść?
To zawsze.
No barier bloki są.
Czekaj, tam jest jakiś pigment.
No barier, no wszędzie są.
Widzisz?
Dobra, czyli to nie są te.
No nie no, trzeba pigliny szukać.
Tak.
O.
Skąd tu bazalt się wziął nagle?
Okej, one będą za jakiś czas.
Ale bazalt możesz zrobić
A gdzie wy jesteście?
Ale fajnie
Nie, Znaczy,
Obok twierdzy?
No.
A, no
tak,
Na murze jest jeden pigment, tylko nie wiem, czy to właśnie piglin, czy pigment jest.
biegamy sobie.
Gdzie? Tam widziałeś?
No, był jeden.
Może podkop się do...
Czekaj, czekaj.
O, może zapomnieli o czymś, poczekaj, czekaj, czekaj, bo oni dali barier bloki, ale zazwyczaj się zapomina o jednym, jak się daje barier bloki.
podkopiemy, Tutaj gdzieś?
Aha, no, no wiadomo o co chodzi.
Zobacz.
Którym?
Tak jak na Dzikim Zachodzie.
Czekaj, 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 no, no, no.
O,
O,
ja
czekaj. Shop? O! Piekielna księga na płyn, okej.
O!
Czyli piekielną księgę, no siema. No jest jak jest.
Co wymieniłeś?
Nic, no trzeba piekielną księgę zgarnąć z piglinów i wymienić to na płyn Lugola.
Jakieś drewno trzeba
można u niego.
O, dobra.
zbierać. Ej, trzeba drewno zbierać.
No, no klasyk, widzę,
Drewno? Czemu drewno?
Tak, tak, bo tak mi Piglin powiedział.
<laughs> Jaki piglin ci powiedział?
No król piglinów.
No tak, bo rozmawiał z nim.
A można z nim rozmawiać?
Ta, można.
Ale oni mają teraz pewnie takie, aha.
A, faktycznie. I have a question. Welcome Torcik, no siema.
Którym się potwierdzało? Którym się potwierdzało rozmowę?
Nie mogli po polsku napisać?
Eee, lewym.
Spacją chyba też.
Scroll, scrollem i lewym.
Dobra. O, sorka.
Ej, wokół was też jest tyle pig piglinów?
Aha, przeteleport. A, no,
Znaczy
Nie! Co jest? Nie! No halo, no! No co jest, no?
O,
No wypuść mnie! No co jest? Co ty tam zostajesz?
się stało?
O nie.
No co, no?
No, nieźle. No i ty.
O.
O,
Jezu.
Nie da się już.
zamknięty.
Może
Ale fajne te pigliny.
Fajne.
Fajne, no, fajne, fajne.
Fajne. To zbieramy dalej.
fajne.
Ładnie wyglądali, no.
To zbieramy dalej.
Ej, ale one faktycznie wyglądają jak pigliny?
Ta, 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 no chyba zwykle.
Tak.
No, pigliny.
Okej, dobra.
Ale śmiesznie, bo... No.
Dobra,
O,
Słyszę coś?
Trzeba teraz pigliny chęcić, tak?
A, zwykły to jest.
Ta, No, byle znaleźć.
Okej, to są zwykłe.
Ale one się w dzień też respią, czy one się boją słońca?
To znaczy...
A chociaż to jest pluginowo, bo one...
Wiesz co, jeżeli, jeżeli oni respią je, to chyba powinni się respić ciągle.
<laughs> Tak zbugowany event? Ja wiedziałem, że to jest ten...
Wpłacił pięć złotych.
Piątka?
Ej, Junior, chodź tu.
Że jak się respią randomowo, to mogą też być w ekspiarce Paczola.
Czemu akurat tam?
Big brain time!
Tam będzie.
Big brain time!
Tylko tak, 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 na boku.
Podoba mi się, podoba mi się twoje myślenie, byczku.
No, no.
Ale to są normalne, to, są...
To są zwykłe.
No.
O nie, ej, co, i respią je.
Ej, res, ale to są te? To są pigmeny czy pigliny?
Nie. Oni tutaj chodzą i je respią, co za...
Co?
No, no tak.
Ale one biją!
O, wow, ty
One mega
No co ty robisz?
Jesteś ze złota, nie jesteś. Znaczy no...
Też nie jesteś ze złota, co ty robisz? Co ty mnie obrażasz od razu?
nie,
Myślisz, że co, że ze złota jesteś?
No. Tak, tak myślałam, wiesz.
Błyszcz, no.
O Jezu, ile ich tutaj?
W ogóle.
Dobra.
No to,
Czekaj, jak założę to?
Rozmnożyły mi się i mały powstał. Co?
To przez przypadek admin jajeczkiem nacisnął.
Nie.
A to są pigmeny, a nie pigliny.
No tak.
A, do bana.
No właśnie, tylko pytanie jest, czy w
Ta, pigliny trzeba.
Wszędzie są pigmeny.
ogóle...
W drugą stronę, dobra, dobra, dobra.
Ej, czyli co mamy w końcu robić, bo ja dalej nie wiem.
Boże,
Jezu.
No nie widzę nic, no! Biegam po tej mapie!
Dobra, mam książkę.
Ej, bo...
O!
Masz książkę?
Ta.
Pokczam.
No,
No i mam knockout, no.
Ja też mam
A ty je znalazłeś tak po prostu, tak randomowo?
Tak, wyleciała z pigli...
A.
z tego
Aha, sześć ty. Z Pigmena?
A, czyli O, no to...
Pigmena, no to...
Aha.
A, czyli normalnie pigmeny trzeba walić.
O, no to teraz uwaga. Tak.
Ta, czyli da się.
Ja jestem ślepy czy czulany?
Chodź na, na spawnie jest bardzo dużo tutaj.
Idę.
Ja nie mogę.
To mi przy okazji uratujesz.
Idę, Miki, przyjacielu.
To nieźle, administracja nie rozpoznaje pigmenów od piglinów.
Ja się leżę, chilluję bombę.
Mhm.
No.
I robią jeszcze event.
Jakie lagi są?
Admin nie wie, że w normalnym świecie piglin zamienia się w pigmena.
Właśnie o to chodzi, nie?
No chyba tak, chyba tak.
Chyba tak.
Jest taka szansa, wiesz?
No to to bardziej prawdopodobne.
Ale dojechały! Do góry, podbuduj się, plus jeden czat. Tak zrobimy.
Tak, kilka księg, tylko czy tylko jest jedna czekaj?
Nie, no jedna chyba się wymienia na jedną.
Dobra.
Na pół gola, no. I idziesz tam na środek chyba.
Masz na masz
Yy, czuję, że teraz jestem...
Dobra.
Gonią kogoś tam na górze.
Raczej już jestem R I P, nie?
Daj, Blaszka.
Niech go zjedzą.
Czekaj, ty masz tą księgę, tak?
Dobra, starczą, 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 starczą.
No ale nie wypadnie ci ze mnie, dobra.
Kurde. Boże,
O, poszedł sobie.
O.
Ale wypadają
Wow!
Sorry, Neuracht.
Nie,
Dobra, czekaj, czekaj. Nie, od razu bloki nie zdążę. A!
No żyż!
No i znowu mnie znokautowali.
Dobra, dobra, No chodź.
Mnie też właśnie w tym samym momencie, Miki. Witam.
Au.
Oj.
Idziesz tu, Nexe?
O Boże. Ej, Junior, weź mi pod...
A, Nexe znowu nie ma.
Ile one mają życia?
Mogę cię podnieść.
Ile mają życia?
Jestem, co tam?
Biegniesz tu?
Tak, bo tylko leję pigminy.
Dobra, ale gdzie jest ta reszta?
Ej, mam książkę!
Jest.
No okej.
Na dwa hity, stary.
No tak. Full set, dwa hity.
A, bo tu Junior był.
Ej.
Nie mogę, za głośno jest. Za głośno jest. M S G Blasz, mister Blaszka. Dawaj inny kanał.
Dobra, Torek.
Siema, siema.
Siema, siema.
Zastanawiam się, stary, czy...
No.
Czy Expiara będzie fajnie działać.
Hmm.
Bo, ale ja nie wiem, czy one się tam respią w sumie.
Ja mam jedną książkę, zdobyłeś już jakąś?
Nie, nie, nie mam jeszcze nic.
Znaczy ja jestem na tym polu, gdzie jest Junior i reszta, co nie? I to się nawet spoko respi, co nie? I...
No to ja też chyba tutaj jestem, tylko tu jest jeszcze czterech innych, więc...
Znaczy no to, no to jest, no to ta, to prawda. Czekaj, weźmy sobie na te wieżyczki. Znaczy nie,
Czekaj, ja pójdę gdzieś dalej sobie zobaczyć.
Ej, ale czekaj, może to jest jakieś, wiesz, że ile tam piglinów na strefę, czekaj. O, siema.
Siema, siema.
E, chodźmy może do nas zobaczyć też, czy może coś się nie pojawiło.
No możemy, to ja pój- to ty, ja, to ty pójdź do nas, a ja pójdę do ekspiarki zobaczyć.
Dobra. To jest jakaś port.
Zastanawiam się, czy to oni mają to...
Nie no, ale ten statek, hmm.
No co?
Nie wiem, mi, mi się śni po nocach ten statek, co nie? Po prostu zasypiam do poduszki koszmarem.
Jakby można już handlować. O, możesz już wymienić na Lugola, tylko będziesz miał jednego Lugola, to nie, nie zastanawiam się, czy nie lepiej, żebyśmy wszyscy, jakbyśmy mieli więcej Lugoli.
Ta, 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 może po dwa chociaż, co nie?
No.
Tylko wiesz, inni byliby szybciej, co nie? Hmm. Może na wiesz, na początku jest tak, tak, wiesz, szukanie skarbów, że kto pierwszy, ten lepszy, co nie?
Powie ktoś, na czym polega event, Julka? Bijemy piglinów, pigmenów, z których wypadają książki, które potem można wymienić na płyn Lugola i dzięki temu możemy wejść do twierdzy.
Ale nie wiadomo też na, jak na długo jest ten Lugol. Pół godziny to jest jednak długo, co nie?
W twierdzy jest cały chunk bloków złota.
Ja bym to jak, jak mam tą księgę sprawdził, wiesz, bo, bo, bo...
Ta, wejdź, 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 wejdź i powiedz, i stary wykop jak najwięcej, bo tam podobno są jakieś skarby w ogóle.
No właśnie, trzeba właśnie, można iść pierwszy i zdobyć te najlepszego, najłatwiejsze skarby, co nie?
Ty, ale to nie jest... To jest to? No, no, no.
Czekaj, dobra, to ja wiem, w sumie kupuję i wbijam, co nie?
To nie jest to. Tu jest to dopiero. Na prawo to nie... No, no dobra, dobra, dobra. W twierdzy są tabliczki z kordami z wczoraj. O kurde. I netherite jest podobno.
Ewronik za jakoś.
Kop netherite od razu.
O!
No, no, no.
Dobra, mam kilo, wszystko mam przy sobie, dobra.
No, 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 weź netherite, wejdź netherite.
Ja, dobra, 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 idę już tam. Nie no, za chwilę Ewron wbije za dwadzieścia minut, to też nam pomoże pewnie.
Kurde, noc zapada, to ona będzie gorzej działa. No, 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 no.
Nie no, sześć godzin, no to mi się wydaje, że tak... Tyle pewnie jest skarbów tyle pochowanych na sześć godzin.
Bo za dużo osób jest na serwerze, też mi się tak wydaje, no ale... O, chodź, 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 chodź.
O, ej, dobra, bo tu jest Jezu, ale będzie masa, dobra.
Kochany. Chodź.
E, ja muszę się z tym e, pobić na chwilę.
A gdzie one są? Gdzie masz? U nas?
Nie, jestem przy, właśnie przy królu piglinów.
A, i tam są pigm- pigmeny?
Jest ich od, gra, od groma.
O kurde, to dawaj, dawaj, dawaj.
Jak mi pomożesz, to będzie super, jest.
E, ej, hejka, e, Blaszka, to w końcu chodzi o te pigleny czy pigminy? Nie wiem, się gubię.
Pigmeny, pigmeny, oni po prostu respią pigliny i one się
Okej, okej.
Tam są bloki, czyli dziewięć
stają piglinami.
Okej, i je mam zabijać, tak?
tabek, ale to bardzo długo się kopie.
Tak, i je zabijasz, tak.
Kurde. No zobaczymy, czy w ekspiarce cokolwiek działa, jeżeli nie, to od razu
Dobra, dziękuję.
Dobra, to jak dawaj do mnie.
lecimy.
Ja pierdzielę.
Tak, od razu leci do ciebie?
Jest u mnie i nie wiem, z dwadzieścia ich tu.
Dobra, to ja walę to tak, ekspiarkę. Lecę do ciebie.
Wal ekspiarkę. Ja...
No, jak jest dużo u ciebie, to lecę do ciebie.
Tu się respią dużo u, przy tym, przy królu. Idź do króla piglinów, to dojdziesz.
Mogę sprawdzić, jak już byłeś? Już walić się, tam jest dużo ich, no. Chcemy naj najwięcej jak wykopać, no.
Czekaj, dobra, ja tutaj próbuję. Dobra, jeden poszedł. Kolejny, dobra, chyba sobie dam radę jeszcze. O, tu dziurki wpadł, jak super, dobra.
Hop.
O kurde, ile jest u mnie!
Dobra.
Dobra, czekaj, ja sobie zostanę na chwilę tutaj. Bo u mnie też jest całkiem sporo.
Dobra, dobra. Pozbyłem się ich. Czekaj, teraz próbuję dojść, teraz próbuję dojść. Na chillku, na chillku. Dobra, ale jestem pierwszy, mam na dwa lugole, dobra.
Dobra, to już idę, idę, tylko załatwię pięć tutaj jest u mnie, sześć.
Ej, nie, będziesz musiał mi jednak pomóc, bo respią się ciągle. Chyba, że to...
No u mnie też się cały czas respią.
To to ostatni, mam nadzieję, że to ostatni. Ej, on jest... A jednak jest Gogo, dobra.
Ty, nie mam. Serio? Zabiłem sześć i żadnej książki nie było. Dobra, idę do ciebie, idę do ciebie.
Ja... Knockout, nie mam knockout.
A, to idę ci pomóc, idę ci pomóc.
Ej, potrzebuję pomocy, bo... Jezu, ale oni... Ale ich narespiło się teraz.
No idę, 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 idę. Dobra, tam jest gdzieś góra, nie?
Dobra.
Dobrze idę, czat. Dobrze idę, nie?
Dobra.
Gdzieś tu powinna być ta... Ała! A, no... Uciekaj. Oho! O! O! Stary, to jest jakiś... O mój Boże!
No!
Baj!